Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Andrew, I can't thank you enough for taking the vision that God showed you and being so faithful with it.
Andrew, nie mam słów, aby podziękować Ci za to, że wziąłeś wizję, którą pokazał Ci Bóg i jesteś wierny.
You honor God's word, you honor His Spirit.
Szanujesz Boże Słowo, szanujesz Jego Ducha.
Thank you for listening to God, because so many lives have been changed.
Dziękuję Ci, że słuchasz Boga, ponieważ życie tak wielu zostało przemienione.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm beginning my fourth week, and this will probably be my final week of teaching on what I've entitled The Believer's Authority.
Dzisiaj rozpoczynam czwarty i prawdopodobnie ostatni tydzień nauczania pod tytułem Autorytet wierzącego.
I've already covered so much material I can't go back and rehearse all of it, but I would encourage you to get this book.
Omówiłem już tak wiele materiału, że nie jestem w stanie wszystkiego powtórzyć, ale zachęcam Cię do nabycia tej książki.
Even if you've watched all of the programs, this is the kind of thing you need to study.
Nawet jeśli obejrzałeś wszystkie programy, to coś, co musisz przestudiować.
You don't get it by just hearing little 30-minute segments broken up on this.
Nie zrozumiesz tego słuchając tego w krótkich, 30-minutowych fragmentach.
You need to go back and study this.
Musisz do tego wrócić i to przestudiować.
Plus, this is a great way to share with other people.
Dodatkowo jest to świetny sposób na dzielenie się tym z innymi.
This is something that very few people understand. The subtitle of my book is What You Didn't Learn in Church.
To coś, co rozumie bardzo niewielu ludzi. Podtytuł mojej książki brzmi To, czego nie dowiedziałeś się w Kościele.
And I tell you, there's not very many ministers that will preach some of the things that we're talking about, and yet they're all essential to understanding your authority as a believer and how to use it.
Nie ma zbyt wielu usługujących, którzy będą głosić niektóre z rzeczy, o których mówimy, a jednak są one niezbędne do zrozumienia Twojego autorytetu jako wierzącego i tego, jak go użyć.
So I've already covered a lot of material. This last week, I was putting a number of qualifications on it, and basically, you can't use your authority to get things to change in society or in other people without considering their authority.
Omówiłem już wiele materiału. W zeszłym tygodniu przedstawiłem szereg kwalifikacji i zasadniczo nie możesz używać swojego autorytetu, aby zmienić coś w społeczeństwie czy w innych ludziach, nie biorąc pod uwagę ich autorytetu.
You have authority, yes, and over yourself, and when it comes to demons, you have absolute authority.
Masz autorytet, tak, nad sobą, jeśli chodzi o demony, masz absolutny autorytet, ale jeśli chodzi o innych ludzi, o społeczeństwo i patrzenie, jak społeczeństwo się zmienia, nie możesz po prostu pomodlić się i zobaczyć, jak coś się dzieje.
But when it comes to dealing with other people, when it comes to dealing with society and seeing society change, you can't just pray and see it happen. It's the truth that sets people free.
To prawda wyzwala ludzi.
And God is not going to violate other people's free will.
A Bóg nie zamierza naruszać wolnej woli innych ludzi.
I gave examples of Jesus, how even in his hometown, he could not do many mighty works because of their unbelief.
Podałem przykład Jezusa, jak nawet w swoim rodzinnym mieście nie mógł dokonać wielu cudów z powodu ich niewiary.
He would not just override their unbelief and make something happen against their will.
Nie zamierzał obejść ich niewiary i sprawić, aby coś się wydarzyło wbrew ich woli.
God has given us a free will, and it is sacred to God.
Bóg dał nam wolną wolę i jest ona dla Niego święta.
He will not violate your free will except in final judgment.
On nie naruszy twojej wolnej woli z wyjątkiem sądu ostatecznego.
And actually, even when he brings judgment on a person, that's just enforcing their choices.
Tak właściwie, nawet kiedy sprowadza sąd na daną osobę, jest to tylko egzekwowanie jej własnych wyborów.
If he brings judgment on you, it's because you rejected the truth and you chose that way, and so therefore God's final judgment when it comes is just an enforcing of what your free will chose.
Jeśli cię osądza, to dlatego, że odrzuciłeś prawdę i wybrałeś tę drogę, dlatego, że ostateczny sąd Boży, kiedy nadejdzie, będzie tylko egzekwowaniem tego, co wybrała twoja wolna wola.
God holds your free will sacred. He doesn't force you to do things.
Bóg uznaje twoją wolną wolę za świętą.
So anyway, we've already talked about all of that, and I encourage you to please get that material because I said some radical, <laughs> radical things, and I believe it'd really help you.
On do niczego cię nie zmusza. To wszystko już omówiliśmy i zachęcam cię do nabycia tych materiałów, ponieważ powiedziałem kilka radykalnych, radykalnych rzeczy i wierzę, że to naprawdę ci pomoże.
Let me turn to the 11th chapter of the book of Mark and illustrate through Jesus' life how he exercised the authority that God gave him.
Pozwól, że przejdę do Ewangelii Marka, rozdział 11 i zilustruję na przykładzie życia Jezusa, w jaki sposób korzystał On z autorytetu, który dał mu Bóg.
In Mark chapter 11 and in verse 12, it says, "And on the morrow, when they were come from Bethany, he was hungry, and seeing a Fig tree afar off, having leaves, he came, if haply he might find anything thereon.
Ewangelia Marka 11:12 mówi, a nazajutrz, gdy wyszli z Betanii, poczuł głód. Widząc z daleka drzewo figowe pokryte liśćmi, podszedł, aby zobaczyć, czy może czegoś na nim nie znajdzie.
And when he came to it, he found nothing but leaves only, for the time of figs was not yet.
Lecz gdy się do niego zbliżył, nie znalazł nic oprócz liści, bo nie był to czas na figi.
And Jesus answered and said unto it, No man eat fruit of thee hereafter forever.
Wtedy Jezus powiedział do niego: niech już nigdy nikt nigdy nie je z ciebie owocu.
And his disciples heard it.
A słyszeli to jego uczniowie. To jest niesamowite.
Boy, this is amazing. Jesus was hungry.
Jezus był głodny.
He saw a fig tree.
Zobaczył drzewo figowe, które miało liście, a w Izraelu, niektórzy nie zgadzali się ze mną w tej kwestii, ponieważ najwyraźniej istnieją różne rodzaje drzew figowych i funkcjonują one inaczej w różnych częściach świata, ale skontaktowaliśmy się z ambasadą Izraela, rozmawialiśmy z nimi.
It had leaves, and in Israel, I've had some people challenge me on this because apparently there must be different types of fig trees and they function differently in different parts of the world. But we actually contacted the Israeli embassy and talked to them. And in Israel, a fig tree produces figs at the same time or before it produces leaves.
W Izraelu drzewo figowe wydaje figi w tym samym czasie lub przed wypuszczeniem liści.
If a fig tree has leaves, it's supposed to have figs.
Jeśli drzewo figowe ma liście, to powinno mieć figi.
And so Jesus saw this fig tree that it had leaves.
Tak więc Jezus zobaczył drzewo figowe, które miało liście.
It wasn't time for figs yet, but it wasn't time for leaves either.
Nie była to jeszcze pora na figi, ale nie była to też pora na liście, więc pomyślał, że to drzewo wydało owoce wcześniej.
So he figured that this was just early, this tree was producing fruit early. And so he went expecting to receive fruit.
I tak poszedł, spodziewając się, że znajdzie owoce, że dostanie trochę fig i je zje.
He was going to get some figs and eat them up. And when he got there, there were no figs.
A kiedy tam podszedł, nie było żadnych fig.
There were leaves, but there were no figs.
Były liście, ale nie było fig.
And so he cursed this fig tree.
Przeklął więc drzewo figowe.
Some people think, well, why did he do that?
Niektórzy zastanawiają się, dlaczego to zrobił?
Well, he's creator. You know, and all things were made by him, and without him was not anything made that was made.
Cóż, On jest Stwórcą, wszystko przez Niego się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało.
Jesus is the one who created all things.
Jezus jest tym, który wszystko stworzył i jako Stwórca, to On jest tym, który ustalił, w jaki sposób drzewa figowe miały owocować.
And as creator, he's the one that established how these fig trees were supposed to produce. So this fig tree was a pervert.
Tak więc to drzewo figowe było wypaczone.
It was perverted.
Nie funkcjonowało tak, jak Bóg je stworzył i dlatego jako Stwórca miał pełne prawo przekląć to drzewo figowe, ponieważ było ono nieposłuszne.
It was not functioning the way that God made it to function, and therefore, as creator, he had every right to curse this fig tree because it was in disobedience.
Sprzeciwiało się temu, do czego Bóg je stworzył.
It was going against what God created it to be.
Można tu dokonać wielu porównań. Tak wiele z tego, co widzimy w naszym społeczeństwie, w dzisiejszym świecie.
Boy, you could make a lot of comparisons there. So much of what we see in our world today, God is the creator.
Bóg jest Stwórcą, to On stworzył i powiedział nam, jak mamy funkcjonować.
He's the one that made us and told us how to function. And it's not up to you to just pick and choose how you want to be, whether you want to be a man today and a woman tomorrow or whatever.
To nie ty decydujesz o tym, jaki chcesz być, czy chcesz być dziś mężczyzną, a jutro kobietą, czy kimkolwiek innym.
That's not the way that God made you. That's a perversion.
Nie tak Bóg cię stworzył.
And God would be just to bring judgment.
To zboczenie. I Bóg będzie sprawiedliwy, sprowadzając sąd.
He was just to curse this fig tree because it was operating contrary to the way that God created it to function.
Był sprawiedliwy, przeklinając to drzewo figowe, ponieważ działało ono wbrew temu, jak Bóg je stworzył.
But he didn't throw salt on the tree.
Ale nie obrzucił drzewa solą, nie porąbał go siekierą, nie zrobił czegoś w naturalnym, fizycznym wymiarze.
He didn't take an axe to it. He didn't, do something in the natural or in the physical. He just spoke to it and said, no man will ever eat fruit of you hereafter forever.
Po prostu do niego przemówił: niech już nigdy nikt nie je z ciebie owocu.
And it made special mention here that it says his disciples heard it.
I specjalnie zaznaczono tutaj, że słyszeli to jego uczniowie.
They took note that he had talked to this fig tree.
Zauważyli, że przemówił do tego drzewa figowego.
So he went on into Jerusalem.
Jezus poszedł do Jerozolimy, wyrzucił ze świątyni wymieniających pieniądze.
He cast the money changers out of the temple.
Overturned their tables, and then they came back to where he was staying in Bethany.
Poprzewracał ich stoły, a potem wrócił do miejsca, w którym przebywał w Betanii.
And it doesn't say, but it's implied that, they went back the same way, but they didn't see or they didn't notice any difference in this fig tree.
Nie zostało to powiedziane, ale jest zasugerowane, że wrócili tą samą drogą, jednak nie widzieli czy też nie zauważyli żadnej różnicy w tym drzewie figowym.
But if you go down verse 20, it says, and in the morning as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots.
Ale jeśli przejdziesz do wersetu 20, a rano, przechodząc, zobaczyli, że drzewo figowe uschło od korzeni.
Now this is amazing.
To zdumiewające.
This fig tree, Jesus spoke to it the day before as they were entering into Jerusalem.
Jezus przemówił do tego drzewa dzień wcześniej, kiedy wchodzili do Jerozolimy, więc różnica wynosiła około 24 godzin, a kiedy przechodzili następnego dnia, 24 godziny później, drzewo figowe było uschnięte od korzeni.
So it was about 24 hours different. And when they came by the next day, 24 hours later, this fig tree was dried up from the roots. It's really significant that it says it was dried up from the roots.
Ma to znaczenie, że jest tam napisane, że uschło od korzeni.
That means that the moment that Jesus spoke to this fig tree, that fig tree was dead.
Oznacza to, że w chwili, kiedy Jezus przemówił do tego drzewa figowego, to drzewo było martwe. Ale dopiero po około 24 godzinach to, co wydarzyło się pod powierzchnią, zamanifestowało się na powierzchni.
But it took about 24 hours for what happened below the surface to manifest above the surface. That is really significant.
To jest naprawdę znaczące i ma to wiele zastosowań dla nas.
And there are so many applications of this to us that, you may speak to a situation, you may speak to sickness in your body or to poverty or to things like this.
Możesz mówić do sytuacji, możesz mówić do choroby w swoim ciele, do ubóstwa lub podobnych rzeczy, a kiedy mówisz i wierzysz całym swoim sercem, nie wątpisz, w tej samej chwili, w której się modlisz, otrzymujesz.
And when you speak and when you believe with all of your heart, doubt not, at the very moment that you pray, you receive. It goes on and says this down in verse 24.
Jest o tym mowa w wersecie 24.
You have to believe that you receive when you pray, not when you see it, but when you pray.
Musisz wierzyć, że otrzymasz, kiedy się modlisz, nie kiedy to widzisz, ale kiedy się modlisz. I wtedy będziesz to mieć, zobaczysz to później.
And then you shall have it. You shall see it later on. When Jesus spoke, that fig tree was dead the instant Jesus spoke to it.
Kiedy Jezus przemówił, drzewo figowe było martwe w chwili, kiedy Jezus do niego przemówił.
He was God in the flesh, and His words had power.
On był Bogiem w ciele, a Jego słowa miały moc.
And when He killed that fig tree with His words, it was dead that exact moment, but it didn't look dead that day.
I kiedy zabił to drzewo figowe swoim słowem, było ono martwe dokładnie w tym samym momencie, ale nie wyglądało na martwe tego dnia.
It looked dead the next day. It's like when you cut off a rose.
Wyglądało na martwe następnego dnia.
The moment you sever a rose from the stem, that rose is dead.
To tak jak z odcięciem róży. W momencie, gdy odcinasz różę od łodygi, ta róża jest martwa, ale czy wiesz, że nadal będzie dobrze wyglądać?
But did you know it'll still look good? And if you put it in water and put salt in it, I mean not salt, but sugar, <laughs> the salt will kill it quicker.
A jeśli włożysz ją do wody i dodasz soli, to znaczy cukru, nie soli, sól zabije ją szybciej, ale jeśli dodasz cukier do wody, możesz sprawić, że róża będzie wyglądać dobrze przez tydzień lub dłużej.
But if you put sugar in the water and do some things, you can make a rose look good for a week or more. But the moment it's severed from that vine, it's dead. And the moment that Jesus cursed this thing, that fig tree was dead, but it died in the roots, and it took about 24 hours for what happened below the surface to become visible above the surface.
Ale w chwili, gdy zostanie odcięta od krzewu, jest martwa. I w chwili, gdy Jezus przeklął to drzewo, było ono martwe, ale umarło od korzeni i potrzeba było około 24 godzin, aby to, co stało się pod powierzchnią, było widoczne nad powierzchnią.
Boy, that is just such a great example that you have to believe you receive when you pray, whether you see it, whether you feel it, whether the bank verifies that you have the money or any physical proof.
To wspaniały przykład na to, że musisz wierzyć, że otrzymałeś, kiedy się modlisz, niezależnie od tego, czy to widzisz, czy to czujesz, czy bank zweryfikuje, że masz pieniądze, czy jakikolwiek inny fizyczny dowód.
You just have to believe that in the unseen realm, below the surface, in the spiritual realm, it is a done deal, and it's only a matter of time until what has already taken place in the spiritual realm manifests itself in the physical realm.
Musisz wierzyć, że w niewidzialnym królestwie, pod powierzchnią, w sferze duchowej jest to załatwione i to tylko kwestia czasu, aż to, co już zadziało się w sferze duchowej, zamanifestuje się w sferze fizycznej.
Boy, there is a great lesson in this.
Jest w tym wspaniała lekcja.
And so going back to verse 20, it says, in the morning as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots.
Wracając do wersetu 20, a rano przechodząc, zobaczyli, że drzewo figowe uschło od korzeni.
And Peter, calling to remembrance, saith unto him, Master, behold, the fig tree which you cursed is withered away.
Wtedy Piotr przypomniał sobie o tym i powiedział do niego: Mistrzu, drzewo figowe, które przekląłeś, uschło.
You know, I've said this often, but we don't have the benefit of hearing the inflection of their voice when they say things.
Często to powtarzam, ale nie mamy możliwości usłyszenia modulacji ich głosu, kiedy coś mówią.
And so sometimes when you're reading, you can just be reading through here and you can say that Peter said, Master, the fig tree which you cursed is withered away.
Dlatego czasami, kiedy czytasz, możesz to czytać i możesz przeczytać, że Piotr powiedział: Mistrzu, drzewo figowe, które przekląłeś, uschło. Ale ja wierzę, że to było bardziej tak, że kiedy oni to zobaczyli i skojarzyli, że Jezus dopiero co przemówił do tego drzewa, że nie zrobił nic naturalnie, po prostu przemówił, a ono umarło i następnego dnia było całkowicie martwe.
But I believe it was probably more like when they saw this and they made the connection that Jesus had just spoken to this tree. He didn't do anything in the natural. He just spoke and it died. And the next day it was completely dead. They were probably like, Master, the fig tree that you cursed is withered away.
Prawdopodobnie powiedzieli: Mistrzu, drzewo figowe, które przekląłeś, uschło.
They were shocked.
Byli zszokowani, byli zdumieni mocą i autorytetem Jezusa.
They were amazed at the power, at the authority that Jesus had. And then Jesus answered in verse 22 and said unto them, have faith in God.
A potem Jezus odpowiedział w wersecie 22. A Jezus odpowiedział im: miejcie wiarę w Boga i gwarantuję ci, że nie mamy możliwości usłyszenia modulacji Jego głosu, ale prawdopodobnie nie było to coś w rodzaju miejcie wiarę w Boga.
And I guarantee you, we don't have the benefit of hearing the inflection of his voice, but it probably wasn't like, have faith in God. It was probably like, have faith in God. What's wrong with you guys?
Prawdopodobnie brzmiało to: miejcie wiarę w Boga, co jest z wami nie tak?
There's a reason that they call you disciples.
Nie bez powodu nazywają was uczniami, bo jesteście głupsi od młotka.
Because, man, you just are dumber than a hammer. What did you expect to happen?
Czego się spodziewaliście?
See, this is, I believe, that what Jesus was conveying when he said, have faith in God.
Wierzę, że to właśnie chciał przekazać Jezus, mówiąc: miejcie wiarę w Boga.
Like, why are you surprised to see what faith will do?
Czemu się dziwicie, widząc, czego może dokonać wiara? A potem zaczął ich uczyć, jak to się stało.
And then he began to give them a lesson on how this came to pass.
Przywołuję to, aby pokazać ci, jak masz używać swojego autorytetu.
And I'm bringing this out to show you how you use your authority. We've been talking about the authority of the believer into my fourth week.
Mówimy o autorytecie wierzącego już czwarty tydzień.
How do you use your authority?
Jak używać swojego autorytetu? Cóż, poprzez czyny, poprzez słowa i czyny.
Well, it's through actions, it's through words and actions. You've got to manifest it.
Musisz to zamanifestować.
So he says, have faith in God.
Jezus powiedział: miej wiarę w Boga, a w wersecie 23 mówi: bo zaprawdę powiadam wam, wszystko, co Jezus powiedział, było prawdą.
And in verse 23, he says, for verily I say unto you, everything that Jesus said was true. And when he had to start his sentence by saying, I'm telling you the truth, verily I say unto you, that's because what he was going to say was so
I kiedy musisz rozpocząć zdanie, mówiąc, mówię wam prawdę, kiedy musiał rozpocząć zdanie, mówiąc, mówię wam prawdę, zaprawdę powiadam wam, to dlatego, że to, co zamierzał powiedzieć, było tak szalone, tak nienormalne, że ludzie pomyśleliby, że na pewno nie może mieć na myśli tego, co mówi.
wild, so abnormal that people would think surely he couldn't mean what he says. So he started it by saying, I'm telling you the truth. Verily I say unto you that whosoever, whosoever, in the Greek, this means whosoever.
Więc zaczął od powiedzenia: mówię wam prawdę, bo zaprawdę powiadam wam ktokolwiek.
It means anybody. This isn't just for the super saint.
Ktokolwiek w języku greckim oznacza ktokolwiek, oznacza każdego.
This isn't just for the preacher. This is whosoever.
To nie jest tylko dla superświętych, to nie jest tylko dla kaznodziei, to jest dla kogokolwiek.
If you are watching this program, you are a whosoever. So verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Jeśli oglądasz ten program, jesteś kimkolwiek, bo zaprawdę powiadam wam, że ktokolwiek powie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, a nie zwątpi w swoim sercu, lecz będzie wierzył, że stanie się to, co mówi, spełni się mu cokolwiek powie.
Boy, this is powerful.
To jest potężne.
Jesus here was telling his disciples how he did this.
Jezus powiedział tutaj swoim uczniom, jak tego dokonał.
So how was it that he just spoke to this fig tree and cursed it?
Więc jak to się stało, że po prostu przemówił do tego drzewa figowego i przeklął je, a ono umarło?
It died, and in 24 hours, what had happened below the surface was manifest.
A w ciągu 24 godzin zamanifestowało się to, co wydarzyło się pod powierzchnią?
How did this happen? Here's how it happened.
Jak to się stało?
Whosoever will say unto this mountain.
Oto jak to się stało.
And there's a lot of things in these verses.
Ktokolwiek powie tej górze, w tych wersetach jest wiele rzeczy, nie jestem pewien, czy będę w stanie wszystko tutaj omówić i przedstawić.
I'm not sure that I'm going to be able to cover everything here and bring it all out. But let me just highlight some things. He said, First of all, you say to the mountain.
Pozwolę sobie podkreślić kilka rzeczy. Powiedział, że przede wszystkim mówisz do góry, nie mówisz Bogu o swojej górze.
You don't talk to God about your mountain. You talk to your mountain about God.
Mówisz do swojej górze o Bogu, to sugeruje subtelnie, ale jeśli zatrzymasz się i pomyślisz o tym, jeśli zamierzasz mówić do góry, i niekoniecznie jest to opis fizycznej góry, to opis jakiejkolwiek przeszkody.
And implied in this, it's somewhat subtle, but if you would stop and think about this, if you were going to talk to your mountain, and this isn't necessarily describing a physical mountain, it's just saying whatever your obstacle is, if you've got sickness in your body, if you've got poverty, if you've got depression, if you've got fear, anxiety, anything, whatever your mountain is, you speak to it, not speak to God about it.
Jeśli masz chorobę w swoim ciele, jeśli jesteś biedny, jeśli masz depresję, jeśli czujesz strach, niepokój, czymkolwiek jest twoja góra, mówisz do tej góry, a nie do Boga o górze.
So implied in that is that you understand that God gave you authority to deal with this.
To sugeruje, że rozumiesz, że Bóg dał ci autorytet, abyś się z tym rozprawił.
Instead of you going to God and saying, oh God, I got this mountain, I got this problem, would you please deal with this, do something about it?
Zamiast iść do Boga i mówić: Boże, mam tę górę, mam problem, czy mógłbyś się tym zająć, coś z tym zrobić?
You know, if some people don't understand this, and so because of a lack of understanding, there may be no maliciousness on your part.
Niektórzy tego nie rozumieją i z powodu braku zrozumienia nie musisz być złośliwy, ale jeśli masz właściwe zrozumienie, to tak naprawdę obraża Boga.
But if you understand things properly, that's really an insult against God.
Kiedy On ci mówi, tak jak w liście Jakuba 4:7, poddajcie się więc Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was.
When He tells you, like in James 4:7, submit yourselves therefore unto God, resist the devil, and he will flee from you. He told you to resist the devil, but when you come and say, oh God, the devil's after me, would you please get the devil off of my case?
On powiedział, abyś ty przeciwstawiał się diabłu, ale kiedy przychodzisz i mówisz: Boże, diabeł mnie ściga, czy mógłbyś mnie od niego uwolnić?
If you understand things, did you know that's actually an insult? You're saying, God, I know you told me I'm supposed to resist the devil, but I'm asking you to resist the devil for me.
Jeśli rozumiesz te rzeczy, to czy wiesz, że to tak naprawdę zniewaga? Mówisz: Boże, wiem, że powiedziałeś mi, że mam przeciwstawiać się diabłu, ale proszę cię, abyś przeciwstawił się diabłu za mnie.
You're actually discrediting what God has done. You're discrediting the authority and the power that He's given you.
Tak naprawdę dyskredytujesz to, co Bóg uczynił.
So when Jesus said, don't go to God and ask God to curse the fig tree or to speak to your mountain and move it.
Dyskredytujesz autorytet i moc, którą ci dał. Jezus powiedział: nie idź do Boga i nie proś Boga, aby przeklął drzewo figowe, czy przemówił do twojej góry i przeniósł ją.
Instead, He told you to speak to it. That implies that you understand you have a God-given authority, and that if you speak to the mountain, if you speak to that problem, it will flee from you.
On powiedział ci, abyś ty do niej przemówił, co sugeruje, że rozumiesz, że posiadasz dany ci przez Boga autorytet i że jeśli przemówisz do góry, jeśli przemówisz do problemu, to on od ciebie ucieknie.
Very few Christians take this approach.
Bardzo niewielu chrześcijan przyjmuje takie podejście.
I've said this a number of times during this series, but most Christians, when they have a sickness in their body, they'll come and they say, oh God, we are nothing, we have nothing, we can do nothing, but we know that you are all powerful.
Mówiłem o tym wiele razy podczas tej serii, ale większość chrześcijan, kiedy mają chorobę w swoim ciele, przychodzą i mówią: Boże, jestem niczym, nic nie mam, nic nie mogę zrobić, ale wiem, że jesteś wszechmocny.
Would you stretch forth your hand? Would you heal this person?
Czy mógłbyś wyciągnąć rękę, uzdrowić tę osobę, poradzić sobie z tym problemem?
Would you deal with this problem? That will get you killed.
To cię zabije, umrzesz modląc się w ten sposób, ponieważ nie to mówi Słowo Boże.
You'll die praying that way because that's not what the Word of God says. God told you to speak to the mountain.
Bóg kazał tobie przemówić do góry.
God told you to take your authority, and you, if you will speak to it.
Bóg powiedział, abyś ty wziął swój autorytet i do niej przemówił. Wróćmy do drzewa figowego.
Jesus didn't, back here, if you go back to the fig tree, Jesus didn't pray and say, Father, kill this fig tree.
Jezus nie pomodlił się i nie powiedział: Ojcze, zabij to drzewo figowe, niech już nikt nigdy nie je z tego drzewa.
Never let a person eat of this fig tree again.
Nie pomodlił się i nie poprosił o nic Ojca.
He didn't pray and ask anything from the Father.
On rozumiał, że ma autorytet i moc i sam przemówił bezpośrednio do drzewa figowego i powiedział mu, i przemówił bezpośrednio do drzewa figowego i powiedział mu: niech już nikt nigdy nie je z ciebie owocu.
He understood that he had authority and power, and he spoke directly to the fig tree and told it. He spoke to it and said, no man will eat fruit of you hereafter forever.
Jesus didn't pray and ask God to do something.
Jezus nie pomodlił się i nie poprosił Boga o zrobienie czegoś.
He took the authority that he had and used it, and he's telling us that this is how we're supposed to act.
Wziął autorytet, który posiadał i użył go i mówi nam, że tak właśnie powinniśmy postępować.
You are supposed to talk directly to your problem.
Powinieneś mówić bezpośrednio do swojego problemu.
You know, I've used this example <clears throat> many times, but it's just the best example I've got.
Używałem tego przykładu wiele razy, ale to najlepszy przykład, jaki mam.
It is a classic example of what we're talking about.
To klasyczny przykład tego, o czym mówimy.
That I was in Charlotte, North Carolina. A woman came over to the house where I was staying, and she had had pain for either 7, 9 years, something like that.
Byłem w Charlotte w Karolinie Północnej. Do domu, w którym mieszkałem, przyszła kobieta, która cierpiała na bóle od 7-9 lat.
And the doctor said that on a scale of 1 to 10, her pain was a constant 11.
Lekarz powiedział, że w skali od 1 do 10 jej ból wynosi stałe 11.
She was incapacitated, basically housebound, because she was in so much pain.
Była ubezwłasnowolniona, w zasadzie ograniczona do domu, ponieważ tak bardzo cierpiała.
And the only way she had survived so long, they said that she should have died 2 years before I met her.
Powiedział też, że powinna była umrzeć 2 lata przed tym, jak ją poznałem.
And the only way she had survived, she had taped magnets to her body and then sewn magnets into a blanket, and she covered herself with this blanket, and somehow or another the magnetic field lessened the pain, and that's the way that this woman had been coping for a long period of time.
Jedynym sposobem, w jaki przetrwała, było to, że przyklejała magnesy do swojego ciała, a następnie wszyła magnesy w koc i przykrywała się tym kocem, a pole magnetyczne w jakiś sposób zmniejszało ból i w ten sposób ta kobieta radziła sobie przez długi czas.
She came over and asked me to pray for her.
Przyszła i poprosiła mnie, abym się o nią pomodlił.
And just as I've been teaching all last week, I have authority over sickness and over disease, but I don't have authority over people.
I tak jak nauczałem przez ostatni tydzień, mam autorytet nad chorobą, ale nie mam autorytetu nad ludźmi.
And so why was it that this woman had these things?
Dlaczego więc ta kobieta miała tę chorobę?
Was there a lie that she was believing?
Czy istniało jakieś kłamstwo, w które wierzyła? Czy wierzyła nieprawidłowo, co wzmocniło tę chorobę i ją spowodowało?
Was she believing incorrectly that empowered this sickness and caused it? So I started asking her questions.
Zacząłem więc zadawać jej pytania i jedną z pierwszych rzeczy, których się dowiedziałem, było to, że myślała, że to Bóg dał jej tę chorobę i że Bożą wolą było, aby była chora.
And one of the first things I found out is she thought that God gave her this sickness and that it was God's will that she be sick. I told her, if you think it's God's will, then why are you asking me to pray and get you out of God's will?
I zapytałem ją, jeśli uważasz, że taka jest Boża wola, to dlaczego prosisz mnie o modlitwę i wyrwanie cię z Bożej woli?
<laughs> That's inconsistent. So I challenged that. And then she says, but God is making me a better person through this.
To niespójne. Tak więc zakwestionowałem to, potem powiedziała, ale Bóg czyni mnie przez to lepszą osobą.
And I challenged that and showed her from 2 Timothy chapter 3 that the Word of God is given to make us perfect, thoroughly furnished unto all good works.
To też zakwestionowałem i pokazałem jej z drugiego listu do Tymoteusza, że to Słowo Boże zostało dane, aby uczynić nas doskonałymi do wszelkiego dobrego dzieła w pełni przygotowanymi.
You don't have to learn through all these hardships. And I just started countering one thing after another. And I spent about 20 or 30 minutes countering this woman's religious concepts that told her God put this sickness on her, God was using it to make her better, and that if God willed, He could remove it and stuff.
Nie musisz uczyć się przez te wszystkie trudności. I zacząłem odpierać jedną rzecz po drugiej i spędziłem około 20 lub 30 minut, odpierając religijne koncepcje tej kobiety, które mówiły jej, że to Bóg nałożył na nią to schorzenie, że Bóg używa go, aby uczynić ją lepszą, jeśli Bóg zechce, może je usunąć.
And I countered all of that stuff. When I finally got her to where she was in agreement with me and believing, then I used my authority.
Odparłem wszystkie te argumenty, kiedy w końcu doprowadziłem ją do miejsca, w którym zgadzała się ze mną i wierzyła.
And then I spoke to this pain that was in her body.
Wtedy użyłem mojego autorytetu i wtedy przemówiłem do bólu, który był w jej ciele i nakazałem temu bólowi odejść.
And I commanded this pain to leave. And after I prayed, I said, so how do you feel? Well, she moved around a little bit, and then she stood up and took off this blanket, and she says, I don't have any pain.
Po modlitwie zapytałem, jak się czujesz? Poruszała się trochę, a potem wstała, zdjęła koc i powiedziała, nic mnie nie boli.
It was the first time in, I don't know, nearly a decade that this woman had been pain-free, and it was just instantly done because I had authority and power, and I used it, and she cooperated with me.
To był pierwszy raz od blisko dekady, kiedy ta kobieta była wolna od bólu i stało się to natychmiast, ponieważ miałem autorytet i moc i użyłem ich, a ona ze mną współpracowała.
But she said, I still have a burning or a stinging on her waist in the back.
Ale powiedziała, nadal kłuje mnie w plecach na wysokości talii. Zapytała, dlaczego nadal mnie kłuje?
And she says, why do I still have this stinging?
Odpowiedziałem, nie powiedziałaś mi, że cię kłuje.
And I said, you didn't tell me you had a stinging. I didn't talk to stinging.
Nie mówiłem do kłucia, mówiłem do bólu i kazałem mu odejść.
I talked to pain, and I commanded pain to leave.
Powiedziałem więc, pozwól, że się pomodlę i zgromię te kłucie.
And so I said, let me pray and rebuke this stinging.
Ponownie złapaliśmy się za ręce i zgromiłem kłucie czy pieczenie.
So I joined hands with her again, and I rebuked the stinging or burning.
Zapomniałem, czy było to pieczenie czy kłucie.
I forget if it was a burning or a stinging.
Może było to kłujące pieczenie.
Maybe it was a stinging burning. <laughs> I don't know.
Nie wiem, ale w każdym razie zgromiłem to i natychmiast odeszło.
But anyway, I rebuked it, and instantly it was gone. And so I spent about 20 minutes sharing with her exactly what I'm sharing with you right here, that Jesus said, you speak to the mountain and command it to leave.
Spędziłem około 20 minut dzieląc się z nią dokładnie tym, czym dzielę się z tobą tutaj, że Jezus powiedział, że masz mówić do góry i nakazać jej odejść. I powiedziałem jej, posłuchaj, cały ten ból i to pieczenie, kłucie opuściło cię.
And I told her, I said, now look, all of this pain and this burning, stinging has left you. And I said, that's because I've got authority and I exercised it.
To dlatego, że mam autorytet i go użyłem, ale jak stąd odejdziesz, szatan wróci i spróbuje ponownie zająć miejsce, w którym był.
But after you leave here, Satan is going to come back and try and reoccupy this place that he's been. And I said, if you ever have another pain, if you ever have another stinging, it's not that you lost your healing or that you weren't healed.
Jeśli kiedykolwiek poczujesz kolejny ból, kolejne ukłucie, to nie dlatego, że straciłaś swoje uzdrowienie lub że nie zostałaś uzdrowiona, to tak jakby szatan pukał do drzwi, sprawdzając, czy wpuścisz go z powrotem.
It's like Satan knocking on the door, seeing if you'll let him back in. And I said, all you got to do is talk to him the way that I did, and you just take your authority and use it, and it'll leave.
Wszystko, co musisz zrobić, to przemówić do niego tak, jak ja to zrobiłem.
So I spent about 20 minutes teaching her all of this.
Po prostu weź swój autorytet i użyj go, a on odejdzie.
And as she got ready to leave, I remember she put her hand on the doorknob and she just froze. And then she looked back over her shoulder and she said, the stinging is back.
Spędziłem około 20 minut ucząc ją tego wszystkiego i pamiętam, że kiedy szykowała się do wyjścia, położyła rękę na klamce i zamarła.
And I said, well, I've been teaching you how to do this, and so I'll let you do the praying and I'll just agree with you.
Potem obejrzała się przez ramię i powiedziała, kłucie wróciło.
So I joined hands with her
A ja powiedziałem, cóż, uczyłem cię, jak to robić, więc to ty się pomodlisz, a ja się z tobą zgodzę.
and she prayed. And this is nearly word for word what she said.
Więc złapaliśmy się za ręce, a ona się pomodliła.
She said, Father, I thank you that it is your will that I be well.
A oto prawie słowo w słowo, co powiedziała.
You did not put this on me.
Powiedziała, Ojcze, dziękuję Ci, że Twoją wolą jest, abym była zdrowa.
By the stripes of Jesus, I was healed. If I was healed, I am healed.
Nie Ty to na mnie nałożyłeś, ranami Jezusa zostałam uzdrowiona.
I claim my healing in Jesus' name.
Jeśli zostałam uzdrowiona, to jestem uzdrowiona.
Did you know that those were good things to say? And for a person who had been a Presbyterian 45 minutes before, that was a great prayer.
Żądam swojego uzdrowienia w imieniu Jezusa. Wiesz, że to były dobre rzeczy do powiedzenia?
<laughs> It was really good.
Ale dla osoby, która była prezbiterianinem 45 minut wcześniej, była to wspaniała modlitwa.
But it's not what Jesus told us to do. So I asked her, I said, so do you still have the burning? And she said, yes.
To było naprawdę dobre, ale to nie jest to, co Jezus kazał nam robić.
Why? And I said, because you didn't do what Jesus told you to do. She says, tell me again.
Zapytałem ją więc, nadal czujesz pieczenie?
So I told her, I said, you have to speak to the problem, speak to the mountain.
Odpowiedziała, tak. Dlaczego? Dlatego, że nie zrobiłaś tego, co Jezus ci kazał.
And this woman said, you mean I'm supposed to say burning, stinging in the name of Jesus, leave?
Odpowiedziała, powiedz mi to jeszcze raz. Więc powiedziałem jej, że musi przemówić do problemu, przemówić do góry.
And I said, that's exactly what you're supposed to say.
A ta kobieta zapytała, mam powiedzieć, pieczenie, kłucie w imieniu Jezusa?
And she said, I'll do it. So we joined hands again and we prayed.
Odejdź?
And this time she said, stinging in the name of Jesus.
Dokładnie to powinnaś powiedzieć. Odpowiedziała, zrobię to, więc ponownie złapaliśmy się za ręce i pomodliliśmy się i tym razem powiedziała, kłucie w imieniu Jezusa.
And that's as far as she got. And she stopped and she says, it's gone. And you know, I've seen her after that.
I to było wszystko, co powiedziała.
I've seen her a year or two later, and that it stayed She was healed and set free.
Zatrzymała się i powiedziała, odeszło. Widziałem ją później, widziałem ją rok lub 2 lata później i to odeszło.
She had dealt with this for 7, 9 years, whatever.
Została uzdrowiona i uwolniona.
But when I took my authority and got her into agreement, and then when she agreed with me and she took her authority, we broke that thing.
Zmagała się z tym przez 7-9 lat, ale kiedy wziąłem swój autorytet i sprawiłem, że się ze mną zgodziła, a potem, kiedy się ze mną zgodziła i wzięła swój autorytet, złamaliśmy to.
And this is where so many people are missing it. They think that God can do anything.
I właśnie w tym miejscu tak wielu ludzi tego nie rozumie.
God can heal. God can provide finances.
Myślą, że Bóg może zrobić wszystko, Bóg może uzdrowić, Bóg może zapewnić finanse, Bóg może uwolnić cię od depresji, strachu, zniechęcenia, temperamentu czy czegokolwiek innego, ale ludzie nie wierzą, że On to zrobił.
God can deliver you from your depression, your fear, your discouragement, your temper, or whatever. But they don't believe He has done it. They don't believe that they have any control over it, that they don't have any authority. And so they're just asking God and begging God to please deal with this situation.
Nie wierzą, że mają nad tym jakąkolwiek kontrolę, że mają jakikolwiek autorytet, więc proszą Boga i błagają Go, aby zajął się daną sytuacją.
You're going to die. You're going to stay in the situation you're in with that kind of an attitude.
Umrzesz. Z taką postawą pozostaniesz w sytuacji, w której się znajdujesz.
You have to understand the believer's authority. You've got to understand that God gave you power against demonic stuff, against sickness, against disease, against poverty.
Musisz zrozumieć autorytet wierzącego. Musisz zrozumieć, że to tobie Bóg dał moc przeciwko kwestiom demonicznym, przeciwko chorobom, niedomaganiom, przeciwko ubóstwu i musisz wziąć ten autorytet i zacząć przemawiać.
And you have to take that authority and begin to start speaking. And I've got a lot more to say about this.
Mam o wiele więcej do powiedzenia na ten temat.
I'll continue this on my program tomorrow, but I encourage you to please get this teaching on the believer's authority.
Będę kontynuował w jutrzejszym programie, ale zachęcam cię do nabycia tego nauczania na temat autorytetu wierzącego.
It'll go into a lot more detail.
Będzie tam o wiele więcej szczegółów.
It'll allow you to go back and study this.
Pozwoli ci to wrócić i przestudiować to.
You need to rehearse this and remind yourself of this.
Musisz to powtórzyć i przypomnieć sobie.
And this is also just an excellent way to take these truths and share it with somebody else.
Jest to również doskonały sposób, aby wziąć te prawdy i podzielić się nimi z kimś innym.
It's one thing for you to say, man, God spoke to me, and you try and tell them what God told you, but it's another thing if they could get this and study it, it could not only set you free, but it could set other people free.
Jedną rzeczą jest powiedzieć komuś, że Bóg do ciebie przemówił i powiedzieć mu to, co Bóg ci powiedział, ale to co innego niż gdyby ten ktoś mógł to dostać i sam przestudiować. Mogłoby to nie tylko uwolnić ciebie, ale także innych ludzi.
So listen, our announcer is going to give you information. I have not only this book, but I have a study guide in English and in Spanish.
Posłuchaj, nasz lektor podzieli się z tobą informacjami. Mam nie tylko tę książkę, ale także podręcznik w języku angielskim i polskim.
Then we have CDs, DVDs, and we have a USB that has the audio and the video on this USB.
Mamy też płyty CD, DVD, a także USB, na którym znajdują się pliki audio i wideo. Nasz lektor poda ci wszystkie informacje.
So our announcer will give you all of that information.
Posłuchaj, a następnie zadzwoń lub napisz już dziś i dołącz do mnie jutro w kolejnym odcinku Prawdy Ewangelii.
Please listen and then call or write today and join me again tomorrow as we continue the gospel truth.
Partnership to me is a privilege because it allows me to partner up with all the great things that God is doing through Andrew Wommack Ministries.
Dla mnie partnerstwo jest przywilejem, ponieważ pozwala mi współpracować z tymi wspaniałymi rzeczami, które Bóg robi przez Andrew Wommack Ministries.
It's like, I'm going to support this ministry for life because of what God has done in my life through Andrew's teachings.
Będę wspierał tę służbę przez całe życie z powodu tego, co Bóg uczynił w moim życiu przez nauczania Andrew. Był jedynym usługującym, jakiego znałem, który wysyłał mi materiały bez żadnych kosztów.
He was the only minister that I know that would send me something at no cost.
Każdego miesiąca upewniam się, że daję, że go pobłogosławiłem, aby służba mogła się rozwijać i abyśmy mogli dzielić się z innymi ludźmi na całym świecie, by mogli być błogosławieni.
Every month I would make sure I donate and make sure that for the blessing so that the ministry could grow and so we could share with other people, like people all around the world, so they could be blessed.
I was arrested for first-degree murder, 2 attempted first-degree murders in 1993.
W 1993 roku zostałem aresztowany za morderstwo pierwszego stopnia i dwie próby morderstwa pierwszego stopnia.
They ran my time concurrent, which means put the time together. So I did 7 years and 3 months in prison.
Wyznaczyli mi karę i spędziłem w więzieniu 7 lat i 3 miesiące. Kiedy byłem w więzieniu, jeden z braci w Panu pokazał mi Andrew Wommacka na jednej z jego kaset magnetofonowych.
While I was in prison, I had a brother in the Lord introduce me to Andrew Wommack, to one of his cassette tapes.
Byłem tym podekscytowany i zacząłem studiować i to przyniosło mi równowagę w rzeczach, które słyszałem.
So I got excited about that and started studying, and it brought a lot of balance to the things I heard. And I was just so excited that I could get these tapes for free.
Byłem tak podekscytowany, że mogłem dostać te kasety za darmo. To jest mój skarb od wszystkich partnerów.
This is my treasure from all the partners.
Kiedy po raz pierwszy zapoznałem się z Andrew Wommackiem, a następnie wszystkie nagrania wideo, które otrzymałem po wyjściu z więzienia.
From when I first got introduced to Andrew Wommack, and then all the video, the months I was getting once I got out of prison, I just continued to get them.
Dalej je otrzymywałem i tym razem nie otrzymywałem ich za darmo.
And this time I wasn't getting them for free. I was paying for them because I had a job.
Płaciłem za nie, bo miałem pracę. Wyszedłem z więzienia dzięki Bogu.
I was out of prison, thank God. As soon as I got out, I started doing prison ministry, going back into the prisons.
Jak tylko wyszedłem, zacząłem pełnić służbę więzienną, wracając do więzień. Chcę podziękować wszystkim, którzy wspierali służbę, wszystkim partnerom, którym sam teraz jestem, za to, że dostarczali mi nauczania, które pozwolą mi wprowadzić równowagę w moim życiu.
I just want to thank really everyone that gave to the ministry, all the partners, which now I am a partner, to get the teachings to me to bring balance in my life. I started my own business.
Zacząłem swój własny biznes, przeszedłem od 5 do 60 ludzi.
I went from 5 people to 60 people.
Zdałem sobie sprawę, że nie mogę prowadzić biznesu sam.
I realized I can't run a business by myself. I need people I could count on.
Potrzebuję ludzi, na których mógłbym liczyć.
Same thing with the ministry.
Tak samo jest ze służbą Andrew.
Andrew Wommack doesn't do it by himself.
Andrew nie robi tego sam.
He needs the people that are involved, the partners that are involved, to be able to do what he does at such large scale.
Potrzebuje ludzi, którzy są zaangażowani, partnerów, aby mogli robić to, co robi na tak wielką skalę.
Partners, I want to say thank you for helping me to reach out and touch Gerardo.
Partnerzy, chcę wam podziękować za to, że pomogliście mi dotrzeć do Gerardo i dotknąć go.
He could not have gotten these tapes if it hadn't been for our partners.
Nie mógłby zdobyć tych kaset, gdyby nie nasi partnerzy.
If you aren't a partner, I'd like to encourage you to become one today.
Jeśli nie jesteś partnerem, chciałbym cię zachęcić, byś został nim już dziś.